Tak się nazywamy. To jest wejście. Tu jemy wszystko. Tu klucze. To hol. To patronka. Pani menu. Schody. Tu śpimy. Tu odpoczywamy. To nie dyrektor. Tu cicho i książki. Tu herbatka. Tu kawka. A tak się uczymy. Tu ćwiczymy. I tu. I tu. To dyrektor. Tu boli. To winda na dole. To Adam. I Ewa. To kamera. Jest głośno i wesoło! Tu psycholog i pedagog. Tu zawsze jest miło. To winda na górze. Tu słodko i pysznie. Tu słono. Tu jasno. Tu ciemno. To jest pan Waldek. On zawsze u nas opowiada. Tam parking. I tu. To jest kwiatek. Tu przyjęcie. Tu fryzjer. Tu ogrodnicy, tu zielono. Tu informacja. Tu jest gabinet, nie ma pacjentów.
Zapraszam na Dni Otwartych Drzwi, które odbędą się 9 kwietnia od godziny 9:30 w Branżowej Szkole Wielozawodowej pierwszego stopnia nr 2. A już dzień później, 10 kwietnia od 9:30 drzwi otwarte będą w Szkole Przysposabiającej do Pracy. Przybywajcie. Aleja Spółdzielczości Pracy 65. Serdecznie zapraszam. Pan Waldek.